Cześć wszystkim, a nazywam się Maciej Suwałowski, jestem fotografem ślubnym i ambasadorem Sony. Witam w kolejnym już odcinku z serii Obiektywy do aparatów Sony. I dziś biorę na tapetę obiektyw dla mnie osobiście ciekawostkę, czyli Mega Zoom Sony dwieście sześćset f pięć kropka sześć do f sześć kropka trzy. Jedziemy. O, no właśnie, słuchajcie, dwieście do sześćset. E, tak, jak już zdążyliście się zorientować, w poprzednich odcinkach opowiadałem o obiektywach, których sam używam. Opowiadałem głównie o stałkach do aparatów pełnoklatkowych, mówiłem o trzysta piątce, o pięćdziesiątce piątce i o dwudziestce czwórce G Masterze. E, no i dzisiaj wychodzimy trochę z tej mojej strefy komfortu i wkraczamy w dziką <laughs> strefę Megazoomu dwieście sześćset. Mówię tu dziką nie bez powodu, bo taki obiektyw głównie może służyć właśnie do fotografowania na przykład dzikich zwierząt, czyli do takiej fotografii przyrodniczej. Może też, myślę, służyć do fotografii sportowej, zwłaszcza jeżeli fotografujemy sporty, które odbywają się na zewnątrz. Dlaczego na zewnątrz? No bo ten obiektyw nie jest on najjaśniejszym możliwym obiektywem, jakby o długiej ogniskowej są jaśniejsze. A natomiast to, czym się charakteryzuje, to, że jak na swoje możliwości, a zwłaszcza jak na swój zakres ogniskowej, jest bardzo, ale to bardzo kompaktowy. No właśnie, ten obiektyw przyjechał do mnie jakiś tydzień temu z wypożyczalni cyfrowe kropka p l. No i pierwszy raz miałem go w rękach i pierwsze, co przyszło mi do głowy, to pomyślałem sobie, ej, świetnie, pójdę, pójdę nad wodę, zrobię zdjęcia jakichś, nie wiem, dzikich ptaków latających nad, nad bajorkami przy Dolince Służewieckiej w Warszawie, albo pójdę do parku i zrobię trochę zdjęć wiewiórek. Natomiast dosyć szybko przekonałem się, że to nie do końca chyba się <laughs> sprawdzi, ponieważ ja nie umiem robić takich zdjęć, nie specjalizuję się w takich zdjęciach, więc mogę się co najwyżej ośmieszyć, pokazując Wam jakieś swoje podejścia do fotografii przyrodniczej. W tym momencie niestety nie odbywają się też żadne sportowe wydarzenia, na które mógłbym tak po prostu sobie pójść. No i też od tygodnia pogoda w Warszawie, słuchajcie, nie rozpieszcza. Mamy taki szaro, buro, szaro coś cały czas i to takie jeszcze bez, bez wyrazu totalnie i to jeszcze z taką mgiełką, więc przejrzystość też jest dosyć, dosyć niska.
No i tak się zastanawiałem, kurczę, no mam ten obiektyw i tak nie za bardzo co mam nim sfotografować. Wpadłem więc na pomysł, jest jedna rzecz, którą zawsze <laughs> chciałem zrobić tak długim obiektywem. Chciałbym zawsze zrobić portret w mieście, tak w centrum miasta, w centrum Warszawy, taką sześćsetką, żeby zobaczyć, jak działa ta kompresja, żeby zobaczyć, jak to się wszystko rozmywa, jak te może światła miasta wyglądają w obiektywie. Zadzwoniłem więc czym prędzej do mojego, do mojego nudnego przyjaciela Tomasza Tałoczko yy, i poprosiłem go, czy nie pomógłby mi i nie zechciałby zostać moim modelem.
Welcome in Saudi Arabia.
Ale zanim, zanim opowiem o tej całej przygodzie i, i omówię trochę bardziej przykłady tych zdjęć, kilka słów o konstrukcji tego obiektywu. Więc tu jest ten obiektyw, tu ma osłonkę przeciwsłoneczną. Więc tak, faktycznie, jak na taki mega zoom, jak na taki zakres od dwustu do sześciuset milimetrów, jest on względnie niewielki um, i wręcz można by powiedzieć lekki. Waży zaledwie dwa kilo z hakiem, więc ja fotografując nim w ogóle fotografowałem cały czas e, z ręki. Druga ciekawostka związana z nim jest to, że e, zobaczcie, jeżeli ja tutaj kręcę ogniskową, czyli zoomuję z dwustu do sześciuset, po pierwsze nic się nie wysuwa, więc jest, jest wewnętrzne ogniskowanie obiektywu. Po drugie, to przejście między dwieście a sześćset to jest zaledwie, powiedziałbym, ćwierć przekręcenia tym pierścieniem, słuchajcie, ostrości. Więc faktycznie, jeżeli szybko musimy przejść z dwustu do sześciuset milimetrów, jest to jak najbardziej możliwe. Mamy tu raz, dwa, trzy, słuchajcie, raz, dwa, trzy, aż muszę policzyć przyciski, które możemy przypisać w menu z poziomu aparatu. Mamy też stabilizację, którą możemy tutaj włączyć. Mamy tu też zakres ostrzenia, który możemy wybrać. To są chyba rzeczy, które są znane wszystkim miłośnikom takich obiektywów. Jeszcze jedną ciekawostką jest to, że średnica filtra w przypadku tego obiektywu wynosi dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, co wydaje się być względnie niedużą znowuż jak na ogniskową, którą tu dostajemy, czyli jak na te sześćset milimetrów na dłuższym końcu. Więc właśnie z takim oto działem, z taką, z taką dwieście sześćset wziąłem swoje A siedem R trzy, zapiąłem do tego obiektywu i ruszyliśmy z Tomkiem w miasto.
Jedziemy więc w teren a, i zobaczymy, czy ten obiektyw nadaje się do portretów.
Ok, więc cały, cały pomysł w ogóle ten, tej sesji polega na tym, że jest to portret w mieście, tak? Więc jak zacząłem planować sobie tę sesję, zacząłem zastanawiać się nad miejscem, w którym mógłbym zrobić te zdjęcia, pomyślałem, ok, no czego ja potrzebuję? Potrzebuję jakiegoś najlepiej długiego pasażu, dosyć szerokiego, tak? Żeby miał tam miejsce, żeby można się było ustawić z jednej strony, żeby ustawić moją fotografowaną osobę gdzieś po drugiej stronie, na końcu tej ulicy. No i dwa, fajnie byłoby, jeżeli jakby ten pasaż był też jak właśnie jak najdłuższy, dlatego że co uzyskujemy przy tak długiej ogniskowej jak sześćset milimetrów? Mamy niesamowity efekt kompresji. Bo to, że zrobimy zdjęcie, które będzie miało niesamowicie rozmyte tło, nie jest jakąś specjalną cechą akurat tego obiektywu, tak? Ponieważ przy sześciuset milimetrach świetle sześć kropka trzy, no ta głębia ostrości nie będzie się dużo różniła od głębi ostrości z osiemdziesiątki piątki, powiedzmy jeden cztery. W obu przypadkach będziemy mieli bardzo rozmyte tło i ciekawy bokeh. Natomiast to, co będzie różne dla tych dwóch ogniskowych, to że przy sześciuset milimetrach ta kompresja, ten efekt kompresji, czyli tego, że to, co jest z tyłu na drugim planie naszego, naszego obiektu, który fotografujemy, się powiększa i przybliża nam jakby do tej, do tej osoby, więc to było coś, co, co postanowiliśmy spróbować. No i pierwszym takim spotem, który jakby wymyśliłem na tą sesję, była ulica Świętokrzyska. Pomyślałem sobie, ok, ulica Świętokrzyska jest bardzo szeroka, ma bardzo szeroki pasaż, jest też bardzo długa i kończy się właśnie tymi, tymi wysokimi budynkami, które fajnie byłoby, jakby udało się mieć w tle. Oczywiście dzień, który, w którym przypadło nam fotografować, nie bardzo różnił się od pozostałych dni w ostatnich tygodniach, był on szary, no i do tego jeszcze było bardzo mgliście, co z jednej strony jak przyjechaliśmy do miasta wydawało się, ej, to będzie super, mamy ekstra mglistą aurę miejską, może być fajnie, natomiast jednak w praktyce okazało się, że, że może nie do końca, ponieważ ta przejrzystość jest dużo niższa, a fotografując ogniskową sześćset milimetrów już ten sam obiekt mój fotografowany, czyli Tomek, jest bardzo daleko mnie, więc już między nami ma szansę pojawić się jakaś mgła, która nam zaburzy czystość tego obrazka. Dodatkowo jakby te budynki, które miały być w tle, wcale nie są tak bardzo widoczne. Ale pierwszy problem, na jaki napotkałem, jakby ustawiając właśnie Tomka w tym miejscu do portretu, czyli na tej ulicy Świętokrzyskiej z tym widokiem na budynki, okazało się, że tam za mało jest tej wolnej przestrzeni za nim, która wyciągnęłaby nasze tło, które można byłoby skompresować. Jakby Wam to spróbować wytłumaczyć. Może nie będzie to zbyt odkrywcze dla Was, natomiast było dość odkrywcze dla mnie, ponieważ nigdy nie, podejm- nie podjąłem się portretu em, tak długą ogniskową. Natomiast e, problemem okazało się, że na przykład fotografując takim obiektywem jak pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć milimetrów, jeżeli chcemy zrobić osobę fotografowaną i jakiś budynek, który jest za nią w tle, e, i wyciągnąć na przykład ten budynek bar- bardziej i pozbyć się tła, które jest na wysokości, nie wiem, nóg albo jakieś samochody może na ulicy, to wystarczy, że lekko podniesiemy kąt widzenia, tak? Spojrzymy lekko wyżej, jakby znika nam z naszej perspektywy to wszystko, co jest nam na dole. No, w przypadku tak długiej ogniskowej zupełnie nie mamy tej możliwości, ponieważ jakby patrzymy się jak przez lunetę, centralnie prosto. Jeżeli my tylko chcielibyśmy faktycznie podnieść tą perspektywę wyżej, to Tomek musiałby się znajdować jakieś trzy cztery metry nad ziemią, żeby udało mi się pozbyć właśnie tego wszystkiego, co jest na wysokości ziemi i mieć w tle te budynki. Więc pierwsze miejsce nie do końca okazało się sprawdzone. To, do czego natomiast się przekonałem, to to, że autofokus w tym obiektywie działa niesamowicie sprawnie, jakby nawet przy A siedem R trzy jakby to śledzenie jak najbardziej działa. Spokojnie jestem w stanie złapać ostry obiekt, który ja fotografuję, nawet jeżeli się przemieszcza. No, fotografowanie z ręki przy takim obiektywie nie należy do, do najłatwiejszych, więc wybaczcie z góry za ten trzęsący się obrazek i myślę, że też może wpłynąć to, że fotografowałem z ręki na to, że nie, nie wszystkie zdjęcia miałem ostatecznie ostre w punkt. No i dwa, przy takiej dosyć ciemnej aurze, jaką mieliśmy wczoraj i dzisiaj i pewnie będziemy mieli jutro, F sześć kropka trzy wymaga naprawdę podniesienia I S O co najmniej do, do wartości trzy tysiące dwieście, a nawet cztery tysiące, pięć tysięcy i sześć tysięcy czterysta. Natomiast drugie miejsce, drugie miejsce okazało się w stu procentach trafione właśnie do tego, co chcieliśmy uzyskać fotografując tym obiektywem, a mianowicie ustawiliśmy się na torach tramwajowych, czyli już mamy miejsce, które jest totalnie płaskie, totalnie puste. Nic tam nam nie wchodzi w kadr z tyłu, nie mamy jakichś słupków, nie mamy jakichś przeszkadzajek z tyłu, tory muszą być proste i płaskie. No i tutaj pierwszy niesamowity efekt, który możecie zobaczyć na tym zdjęciu, jest to właśnie to, co chcieliśmy osiągnąć, czyli ta niesamowita kompresja tego tła. Ci z Was, którzy znają Warszawę, mogą sobie w to wyobrazić. Stoimy na wysokości ulicy Świętokrzyskiej, na przystanku tramwajowym na skrzyżowaniu ulicy Świętokrzyskiej z Marszałkowską i, i fotografując Tomka w kierunku południowym widzę M D M, budynek M D M-u, czyli Plac Konstytucji. I on jest centralnie jakby za Tomkiem na tym zdjęciu. No i to jest niesamowita kompresja, to jest przecudowna kompresja, aż właśnie chciałoby się, żeby ten dzień miał troszeczkę inną aurę, żeby ta przejrzystość była trochę, trochę lepsza i żeby można było lepiej zobaczyć te obiekty w tle. Natomiast i tak efekt jest niesamowity. Drugie miejsce, w którym udało nam się w taki sam sposób jakby wykonać zdjęcie z tą kompresją, jest zdjęcie z rotundą w tle. Znowuż dla tych z Was, którzy znają Warszawę, znajdujemy się na wysokości kina Relax w pasażu Wiecha. Fotografowie z Warszawy wiedzą, co to za miejsce. Relax znajdujemy się dokładnie przy wejściu do tego punktu fotografii, w którym zawsze robi się odbitki i fotografujemy w stronę rotundy i zobaczcie, jak rotunda jest, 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 jest gigantyczna tam w tle, jakby ona nam urosła, tak jakbyśmy centralnie przy niej stali, więc efekt tutaj jest niesamowity. No, na innych zdjęciach próbowaliśmy uzyskać jakieś może ciekawe kolory miasta, jakieś ciekawe bokechy. Bardzo trudno się fotografuje, gdzie jest się tak bardzo daleko od osoby fotografowanej, nie do końca kontroluje się nad jej ruchami, a też cały czas ktoś wchodzi pomiędzy, no bo jesteśmy na ulicy miasta, ale na pewno powiem Wam jedno, da się spokojnie tym obiektywem fotografować z ręki. Oczywiście jest to po jakimś czasie troszeczkę męczące i trzeba opuszczać tę rękę, natomiast jest to jak najbardziej wykonalne, więc waga mega na plus y, takiego obiektywu. Drugą niesamowitą rzeczą jest faktycznie jakby ten pierścień, który naprawdę nie wymaga dużo, żeby przekręcić go z dwieście do sześćset, co daje już w momencie fotografowania niesamowitą elastyczność, tak, jeżeli chodzi, tak, mamy duży zasięg, mamy dwieście sześćset, to jest naprawdę bardzo dużo milimetrów <laughs> między, między tymi dwoma wartościami, a naprawdę jesteśmy w stanie, zobaczcie, jedną ręką dwieście, sześćset, dwieście, sześćset, dwieście, sześćset, tak? Więc jesteśmy praktycznie w stanie jedną, jedną ręką, dwoma palcami kręcić, kręcić tym pierścieniem i zmieniać tą ogniskową z jednego końca na drugi koniec.
No, jeżeli chodzi o światło tego obiektywu, no to powiedzmy sobie szczerze, pięć sześć do sześć trzy nie jest to najbardziej szałowe światło, e, zwłaszcza dlatego na początku powiedziałem, że nadaje się do fotografowania sportu, ale raczej na zewnątrz. Myślę, że to jest obiektyw, w którym ciężko będzie wykonywać zdjęcia sportowe, jakiegoś dynamicznego sportu wewnątrz, gdzie nie mamy dużo światła. Oczywiście możemy sobie tutaj pomagać tą stabilizacją optyczną i schodzić do czasów rzędu tam jedna sto sześćdziesiąta nawet sekundy, no ale też w sporcie, w szybkim, dynamicznym sporcie potrzebujemy tych, tych krótkich czasów, tak? Więc tutaj ten obiektyw jak najbardziej na takie sporty zewnętrzne, gdzie, zwłaszcza w lato, gdzie możemy sobie, gdzie mamy naprawdę dużo światła słonecznego i możemy spokojnie funkcjonować. I powiedzmy sobie szczerze, myślę, że to jest takie coś za coś. Ten obiektyw nie należy do drogich obiektywów, jeżeli chodzi o cenę, no to ona jest na poziomie dziesięć tysięcy złotych, co za taki super zoom, jeszcze w tak kompaktowym wydaniu, wydaje się być dosyć atrakcyjne, więc tak jakby z tej drugiej strony jakby jest jakiś kompromis, na który musimy pójść, więc w tym przypadku tym kompromisem jest światło. Jeżeli chcemy mieć jaśniejszy obiektyw, nie będzie on tak mały i nie będzie on tak tani, ale jak na uniwersalny super zoom, myślę, że jak najbardziej się do tego e, sprawdzi. Jest jeszcze jeden ciekawy parametr, który udało nam się jakby sprawdzić, a mianowicie minimalna odległość ostrzenia wynosi zaledwie dwa przecinek cztery metra, więc można zrobić naprawdę ciasny, <laughs> ciasny portret i o taki też się pokusiłem w moim wypadku. Podsumowując, myślę, że jest to świetny obiektyw. Ja świetnie się bawiłem fotografując nim. Jest ostry, jest kontrastowy, niesamowicie szybki, przy czym jakby mamy te dodatkowe punkty za małą wagę, względnie małą jak na taki obiektyw i za bardzo dobrze wykonaną konstrukcję, która właśnie się w ogóle nic tutaj nie rusza i mamy ten, ten krótki zasięg. Myślę, że ta konstrukcja jest na tyle specjalistyczna, że ci, którzy i tak chcą go kupić, na pewno go kupią. Wyboru dużego nie ma w zakresie takich super zoomów, zwłaszcza jeżeli szukamy tak kompaktowego i dobrego designu. Jeżeli, jeżeli ktoś to ogląda, kto akurat się zapatruje na zakup tego obiektywu, dajcie znać w komentarzu, co zamierzacie nim fotografować, bo jest to niesamowicie ciekawa sprawa. Ja bardzo chętnie wypożyczę go sobie jeszcze raz w jakiś może bardziej słoneczny dzień, ponieważ bardzo spodobała mi się w ogóle wizja robienia takich miejskich zdjęć tego typu długą, ogniskową. A może spróbuję ten drugi obiektyw Sony sto czterysta milimetrów, który jest jeszcze mniejszy i też ma dosyć duży zasięg i bardzo dużą kompresję. Dzięki wielkie za dołączenie do tego odcinka. Jeśli podobało Wam się, dajcie łapkę w górę. Widzimy się następnym razem. Dzięki wielkie. Tymczasem worem ananasem. Pa!